Hej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony FipifX i dzisiaj e, kolejny odcinek, już drugi, z serwera M T A na, e, znaczy z serwera PYLife na M T A. E, dzisiaj za-, zac-, zaczniemy, e, dosyć ważny temat, czyli jak zacząć grę na serwerze. Dużo osób pewnie to, to ich obchodzi, więc dzisiaj, e, się tym za-, zajmiemy. E, powiem, powiem, gdzie zdać prawo jazdy, o dwu, o dwóch kategorii, jak najłat-, jak najlepiej zarobić, e, po jakiej cenie kupić pierwsze auto i gdzie, gdzie, za-, gdzie znaleźć pierwsze zamieszkanie, no i tego typu sprawy. Dobra, ale prze-, przed odcinkiem zacznijmy o tym, że, e, widzicie, Cheetah dostał nowy kolor, został zglebiony. Możecie sobie z poprzednim odcinkiem porównać, jaki był wtedy. Tak widzicie, o tak wygląda gleba. No i jeszcze dostał rejestrację Fipif pięć siedem siedem, ponieważ pięćdziesiąt siedem to moja ulubiona liczba, dlatego tak zrobiłem. E, dzisiaj jesteśmy bez Jo-, unikatowego Johnny'ego, ale, e, no bo ponieważ dostał bana na miesiąc, że niby, e, za to, że niby handlował pracą, ale to mniejsza. Dzisiaj pozdrawiam Black Toucha. Serde-, pozdrawia-, pozdrawiamy cię. A teraz to póki co będziemy jechać. E, będziemy jechać, aby wam pokazać pierwszą rzecz, czyli gdzie zdać kate-, prawo jazdy kategorii B. Widzimy się za chwilę. No, to jesteśmy już prawie na miejscu. W momencie jak zaczynacie grę na serwerze, to polecam od razu, e, tele-, wybrać, e, na początku miejsce teleportu. To Las Payasadas. To tak będziecie mogli u-, zrobić kategorię, e, B, która jest właściwie niezbędna do dalszej gry, jeżeli będziecie chcieli pracować. No, do wszystkiego jest nam potrzebna ta kategoria. Dlatego od razu do Las Payasadas. Potem jedziecie w to miejsce, gdzie zaraz ja wam pokażę. I już będziecie mieli najważniejszą rzecz, rzecz z głowy. Dlatego po pierwsze, e, prawo jazdy. Tu już dojeżdżamy. Tutaj już widać jeżdżą elki, to są akurat kluby. Nawet ładnie przerobione, ponieważ mają taką elkę. Wtedy wy się w tym momencie pojawiacie tutaj. Możecie tutaj wziąć jakiś rower i jedziesz na, jedziecie sobie o tutaj.
Jedziecie tutaj, tutaj wchodzicie, nauka jazdy. I gdy już tu wejdziecie, tutaj, ale ja już mam prawo jazdy, no i wtedy się to zaczyna i to raczej nie jest nic trudnego. Dobra, to my się widzimy na, praw-, na, na kategorii, e, prawa jazdy C. W momencie, kiedy już znajdujecie się w San Fierro, możecie, e, kurde, możecie podjąć, e, się rozpoczęcia kursu na, tak, na kategorię, e, C, czyli na pojazdy ciężarowe. Podjeżdżacie tutaj, no i tutaj wchodzicie, no i już, e, pod-, podobny, podobnie jak, e, poprzednio, podobny proces, jak tam widzieliście. Dlatego przechodzimy dalej. Po zrobieniu dwóch tych kursów zalecam na udanie się tutaj w okolicy San Fierro, e, na farmę, dokładnie na Flint County, gdzie możecie się podjąć dwóch, e, chyba najlepszych dla początkujących graczy, e, zawodów. Bo pierwszym, e, jest tartak, na którym możecie zarobić naprawdę, e, okrągłą sumkę podczas pracowania tam na, jakiego, na jakieś pierwsze autko. No i jeszcze farma, na której się chyba zarabia nawet więcej. Tartak wygląda tak. Na tartaku są dwa rodzaje pracy. E, można albo chodzić sobie. E, zaraz tam podejdę i wam to pokażę. Widzicie tutaj też ludzie, którzy zaczynają grę, bo widać, to mają skiny C J-ów. E, tutaj podchodzicie, rozpocznij pracę, bierzecie piłę i podchodzicie i tniecie sobie drzewko. Tego akurat nie mogę, bo jeszcze jest za młode, ale to powinno bez problemu pójść. Ej. Oto. Nie, te drzewa, te drzewa jeszcze nie urosły, są świeżo urośnięte, więc ich nie zetnę. Ale mogę wam, ale po prostu podchodzicie, jakbyście chcieli uderzyć, e, uderzacie w drzewo i ono się tnie i to jest tak około sześć euro za jedno drzewo. Jeszcze drugim rodzajem pracy jest jeżdżenie właśnie takim widłakiem. I to działa w ten sposób, że podjeżdżacie, klikacie num dwa, bierzecie i tutaj akurat się zaklinowałem, ponieważ to auto jest bardzo wolne, to to w ogóle można nazwać autem. Podjeżdżacie tutaj, no i macie około od dwa pięćdziesiąt do czterech euro mniej więcej. A teraz się widzimy na następnej bar-, bardzo opłacanej pracy na początek, czyli dosłownie kilka, e, metrów dalej, tam jest tartak, możecie zawitać na farmę, czyli na kolejną bardzo opłacalną pracę, e, na, gdzie możecie się podjąć prac też dwóch, podobnie jak
Farmie.
Super. E, podobnie jak e, na tartaku, tylko że tutaj są o wiele inne i są chyba podobnie opłacalne i o wiele gorzej opłacalne. Po pierwsze to można rozpocząć pracę o takim tutaj kombajnem i ścinać, ale to nie jest zbyt opłacalne, bo za takie jedno, taką belkę dostajecie po, po jeden euro, no co to jest? To jest nic. Dlatego to, do tego tutaj można się łatwo zaklinować wśród tych belek, dlatego ogólnie nie polecam na tym zarabiać. Znaczy tylko na, musisz na tym jeździć tylko po to, żeby belki kolejne dostawać. A belki są powiązane z zawodem, na którym się tutaj głównie zarabia, czyli też widłak, tylko że tutaj ten widłak jest o wiele bardziej opłacalny, ponieważ podjedziecie sobie, podobny proces num dwa, jedziecie sobie znów do białego punktu, tylko że tutaj zarobek już jest o wiele bardziej satysfakcjonujący, ponieważ dostajecie sześć euro za jedną belkę, no to jest po prostu to jest bardzo dobry zarobek. Ja jak tutaj zaczynałem grę, to bardzo dużo zarabiałem, ponieważ ta praca naprawdę jest dobra. No a teraz przechodzimy do kolejnego punktu, czyli jak już zarobicie tutaj, do kupna pierwszego auta. No więc po zarobieniu odpowiedniej ilości pieniędzy możemy się e, udać na giełdę w Los Santos, aby nabyć jakiś nasz, jakiś nasz pierwszy pojazd, furkę, jak to tam chcecie nazywać. Ja tutaj zaparkuję ładnie, nikt tego nie widział. Admin nie zamykają oczy. E, więc trzeba nabyć jakąś pierwszą super, super, super furkę. Dlatego ja tutaj postaram się od, od kogoś postaram się kupić i tam postaram się kupić dla was, żeby zobaczyć, jaką można mieć oszacować cenę. Ok, rzeczywiście ka- każdy chce kupić perka na początku. E, chce kupić perka na początku, które są w naj- najbardziej rozsądnej cenie. No i tutaj mają duże przebiegi. I tam opuści pan troszkę ceny. Bo jestem ciekaw, bo chcę jakby taką oszac- oszacować cenę, na ile wy mniej więcej musicie zarobić. Ile musicie zarobić na tym, na tych pracach, które wcześniej wymieniłem, aby kupić takiego perka. O nie. Grał pan jaj.
E, dobra. Ale tak na moje oko, to perka można zakupić za cenę około tysiąc sto euro. Można kupić. Kiedyś chodziło po sześćset euro, ale teraz nieźle podrożało. Ale niestety. Dobra, więc już zarobiliście odpowiednią ilość pieniędzy. Kupiliście sobie perka. E, macie tam jakąś stówkę zapasu na, e, paliwo i naprawy. No i co zrobić, e, i co poczynić z resztą pieniędzy? No to ja wam zaraz pokażę i znajdziecie na to odpowiedź. Dlatego już za chwilę wam pokażę. No, to kiedy już macie zakupionego swojego nowiutkiego perka, który na tym serwerze jest dwa lata, to jesteście pełni szczęścia, jesteście spełnieni, możecie się lansować i śmiać się z tych, którzy nie mają żadnego auta, ale to myślicie, no do pełni szczęścia jeszcze nam brakuje ja-, jakaś fajna chałupa. A już zaczynacie grę, nie macie za dużo pieniędzy. Więc co możecie zrobić z niedużą ilością pieniędzy, aby wydawać na przykład tylko pięćdziesiąt euro dziennie? No, to możecie się zaopatrzyć w kawalerkę w według mnie najfajniejszym mieście w całym San Andreas, czyli w Fort Carson. O tutaj widzicie takie fajne kawalerki. Po pięćdziesiąt euro dziennie, to naprawdę nie jest dużo. trzysta pięćdziesiąt euro tygodniowo to naprawdę są bardzo skromne pieniądze. A to jest sporo tych kawalerek, bo już tam za mną były, tutaj są, tutaj są. Naprawdę jest w czym wybierać. Więc macie już tą kawalerkę, macie perka, a dalej już to się wszystko powinno dalej potoczyć. Może, może nagram jakiś filmik, jakie auta najlepiej kupić do, e, do jakiejś tam określonej ceny. No a póki co to chyba my się będziemy, już be-, będziemy żegnać. Jeżeli się spodobało, to oczywiście zachęcam do dania łapki w górę. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. A jeżeli nie, to może ten. Znalazłem mm, jakąś rozrywkę, jeżeli masz chwilę nudy. Więc teraz już będziemy zmierzać do mojego domku. No, jeszcze raz mam nadzieję, że pomogłem. Daj subskrypcję, <laughs> jeżeli to było dla Ciebie przydatne. Jeżeli dasz łapkę w górę lub napiszesz komentarz, to będę Ci bardzo wdzięczny, ponieważ to bardzo motywuje. Ponieważ po, pod poprzednim odcinkiem miałem, e, mimo iż było mało wyświetleń, to było osiem łapek w górę, dziewięć i zero w dół. To naprawdę bardzo miłe. E, tam były jakieś komentarze, że ludziom się, e, się, że się podobało. Dlatego byłem bardzo szczęśliwy. Prosiliście mnie, żeby były krótsze filmiki, więc ten jest krótszy.
e, i na temat, więc no, to chyba tyle. Będziemy się już żegnać. Ja wam bardzo dziękuję, że wytrwaliście do końca. No i co? No i cześć.